To wobec tego ja zaczynam i od razu przejdę do rzeczy i zadam pierwsze pytanie, czy płuca mają płeć? No i proszę Państwa, absolutnie płeć mają i to, myślę, będzie główna konkluzja mojego dzisiejszego wystąpienia. I tu pokazuję pierwszą rycinę, nie wchodząc w te szczególiki, powiem tylko tyle. Płuca różnią się, kobiety różnią się anatomicznie. Ma kobieta inne wymiary płuc względem gabarytów swojego ciała, one są przede wszystkim mniejsze niż u mężczyzny, relatywnie mniejsze względem ciała, mają inny kształt, ale nie tylko same płuca, ale wszystkie inne narządy, które wspierają płuca w ich pracy. Jak Państwo tu widzicie, wymienione są mięśnie oddechowe, mięśnie szkieletowe i układ krążenia w kontekście transportu krwi, która zawiera hemoglobinę, którą płuca z kolei natleniają. Tutaj mamy bardzo twarde dowody na to, że te wszystkie wspierające układy niestety u kobiety są w pewnych aspektach mniej efektywne, bądź też ich to wsparcie oddychania wymaga większego wysiłku ze strony mięśni oddechowych, ze strony mięśni szkieletowych, również ze strony krwi jako takiej, ponieważ stężenie hemoglobiny u kobiet jest niższe. No i widzicie Państwo znak zapytania przy mózgu, ponieważ są przesłanki, które wskazują na to, że również ośrodek oddechowy u kobiet pracuje trochę inaczej. Wspomniałam tutaj o tych różnicach anatomicznych. One oczywiście są niezmiernie ważne, co chociażby obserwujemy u chorych na przewlekłe choroby układu oddechowego, które spodziewają się dziecka. Tam ta anatomia jeszcze bardziej się zmienia, ale jak Państwo widzicie, te różnice również mają charakter istotnych różnic w zakresie biochemii organizmu kobiety, a przede wszystkim w zakresie układu hormonalnego. I tutaj, jak Państwu udowodnię, bo na to są twarde dowody, te różnice mają absolutnie krytyczny wpływ na to, jak kobiety chorują na przewlekłe choroby układu oddechowego. No i wreszcie na zielono niezmiernie ważny element, mianowicie to, jak, jakie kalki, jakie stereotypy funkcjonują, jak one wpływają na standard opieki zdrowotnej nad kobietami.
Te różnice kulturowe również mają ogromne znaczenie, zarówno z punktu widzenia ekspozycji na czynniki chorobotwórcze, z punktu widzenia leczenia się czy prowadzenia, rozpoznania i prowadzenia leczenia, ale myślę, że też niestety z punktu widzenia tego, jak działa system. Faktycznie, tak jak pani zapowiedziała, skupię się nie tylko na raku płuca, ponieważ rak płuca jest jednym z elementów problemu. Oczywiście tutaj w dużym stopniu bardzo ostro postrzegamy te różnice, ale one również ostro występują w innych chorobach, przewlekłych chorobach populacyjnych. I tutaj wspomnę tak naprawdę tylko o dwóch przewlekłych chorobach, o astmie oskrzelowej i przewlekłej obturacyjnej chorobie płuc. Ta ostatnia ściśle wiąże się z rakiem płuca. No więc popatrzmy najpierw na tą płeć płuc yy, i na to, czy płuca kobiety chorują inaczej na astmę oskrzelową. Jak widzicie Państwo na wykresie, który pokazuje częstość występowania astmy względem płci i wieku, to w dzieciństwie częściej chorują chłopcy, a potem mniej więcej w okresie, w okresie dojrzewania, w tym okresie nastoletnim, ta krzywa przechodzi na stronę kobiecą i wtedy niestety ta częstość u kobiet wzrasta, co wynika z anatomicznych różnic. Jak Państwo widzicie, chłopcy mają węższe, duże drogi oddechowe względem wielkości płuc i częściej chorują na astmę, czy też prezentują objawy spastyczne w dzieciństwie, ale już w okresie dojrzewania, w okresie dorosłości to astma u kobiet jest częstszym problemem i to znakomicie widać tutaj na tej pracy, która, podkreślam, objęła prawie sześćdziesiąt jeden tysięcy pacjentów z astmą. To jest oczywiście badanie amerykańskie. I jak widać tutaj na tej tabeli, o ile we wczesnym dzieciństwie, mniej więcej do trzynastego roku życia, częstość występowania astmy u chłopców jest istotnie prawie dwukrotnie wyższa niż u kobiet, to potem w, począwszy od czternastego roku życia aż do, tu była obserwacja sześćdziesiątego czwartego, te proporcje się zmieniają i zwłaszcza u pań dorosłych od dwudziestego trzeciego roku życia, tu z kolei mamy prawie dwukrotną przewagę u kobiet. Wspominałam o różnicach hormonalnych, ale warto pamiętać, że hormony to jest jakby ciągła zmiana, to są te ciągle, ciągłe sinusoidy, nie tylko w przebiegu życia kobiety, ale również w cyklu owulacyjnym, a więc również w takim krótkoterminowym cyklu menstruacyjnym i tutaj tych zmian obserwujemy wiele i one naprawdę mają przebieg dramatyczny nie tylko z punktu widzenia ściśle równowagi hormonalnej w organizmie kobiety, ale na przykład również mają istotne znaczenie, jeśli chodzi o ryzyko pojawienia się chorób i o ich przebieg.
Chociażby dlatego, że inaczej regulowany jest układ odpornościowy, ta odpowiedź u kobiet jest silniejsza, wiąże się z wyższym odsetkiem ryzykiem wystąpienia chorób autoimmunologicznych, z częstością występowania i nasilenia astmy, no i wreszcie, w, zwłaszcza w okresie około i pomenopauzalnym, pojawia się otyłość, ryzyko tej otyłości jest istotnie większe i to z kolei wiąże się z fenotypem ciężkiej astmy. I tutaj dwie prace pokażę. Pierwsza, którą Państwo widzicie na ekranie, badała, czy objawy, które się nasilają, a jest dość znacząca populacja chorych na astmę, u których w okresie menstrua-, w tym okresie przedmenstruacyjnym zaczynają zaostrzać się objawy astmy oskrzelowej. I badano, jak to wpływa w ogóle na samą chorobę i na to, jak te kobiety chorują. Na rycinie widzicie Państwo zaznaczone na czarno kobiety, u których występuje nasilenie, to jest mniej więcej około dwadzieścia procent pacjentek, nasilenie objawów w okresie okołomenstruacyjnym i proszę zobaczyć, że one częściej chorują ciężko, co oceniano tutaj liczbą dawek doustnych kortykosteroidów, te w astmie stosujemy wyłącznie w sytuacjach kryzysowych, liczbą hospitalizacji, liczbą wizyt w oddziałach intensywnej terapii i wreszcie liczbą intubacji, która była ponad dwukrotnie wyższa w tej grupie chorych. I to są ewidentnie sytuacje związane właśnie z tą grą, z grą hormonalną. Mówiłam o okresie menopauzalnym, okołomenopauzalnym, czy u kobietach, o kobietach po menopauzie. Tutaj proszę zobaczyć, że są twarde dowody, że w tej grupie pacjentek akurat tu są chore na astmę, ale to dotyczy, myślę, nie tylko astmatyczek, również chorych na P O C H P. Tempo spadku parametrów płucnych, czyli ubytek dobrze pracujących płuc jest przytłaczające, że ona narasta właściwie lawinowo u pań w okresie pomenopauzalnym. To Państwo widzicie tutaj zakreślone tą górną ramką, ale zwiększa się również częstość występowania objawów. W przypadku astmy jest to niezależne od tego, czy jest to astma alergiczna, czy niealergiczna. To jest po prostu w pewnym sensie fizjologia płuca kobiety, a więc te pacjentki też chorują inaczej. Mówiłam o tych kalkach, o kontekście sockulturowym, socjalnym. No proszę zobaczyć, że narażenie czy ekspozycja na środki czyszczące, zwłaszcza regularna, cotygodniowa, ma absolutnie istotny, znamienny statystycznie, i to jest silna znamienność na to, że kobiety chorują ciężej. Częstość sprzątania, liczba tych środków czyszczących, które używają, ma tutaj absolutnie istotne znaczenie i my to również widzimy w klinice. Co to powoduje? To powoduje, że kobiety chorują generalnie ciężej niż mężczyźni, zwłaszcza kobiety w tym wieku dojrzałym, w wieku po pięćdziesiątym piątym, sześćdziesiątym roku życia. To jest jedna z takich prac, tych prac jest bardzo wiele, musicie Państwo uwierzyć mi na słowo, że ciężka astma występuje istotnie częściej u kobiet. Czy ma to wpływ na koszty? No na pewno ma to wpływ na koszty, ale ma to już również niestety wpływ na liczbę zgonów z powodu astmy oskrzelowej, których w tej chwili mamy już bardzo, bardzo mało, ale jednak po lewej stronie macie Państwo dane amerykańskie, po prawej, bo ktoś mógł powiedzieć Ameryka, inny system opieki zdrowotnej, no ale proszę popatrzeć, po prawej stronie widzimy Szwecję, która ma jeden z najsprawniejszych systemów opieki zdrowotnej w Europie i tym jaśniejszym kolorem zaznaczona jest liczba zgonów u kobiet versus mocniejszym kolorem liczba zgonów u mężczyzn i myślę, że ta różnica no, bardzo, bardzo rzuca się w oczy, ona jest co najmniej dwukrotna. Mówiłam, że wspomnę o P O C H P, czyli przewlekłej obturacyjnej chorobie płuc. To jest również choroba, na którą chorują kobiety. I jak Państwo widzicie, ryzyko zachorowania na przewlekłą obturacyjną chorobę płuc u kobiet jest istotnie wyższe przy mniejszej ekspozycji na dym tytoniowy. Innymi słowy, kobieta, e, kobieta pali mniej, ale ma większe ryzyko choroby, cięższego przebiegu choroby z wcześniejszym wystąpieniem objawów, z większym ryzykiem hospitalizacji i zgonu z powodu niewydolności oddychania. No i tutaj ponownie pojawia się nam ten element szybszego spadku parametrów czynnościowych przy niższej ekspozycji na dym tytoniowy. Tymczasem jeśli Państwo popatrzycie na jakikolwiek podręcznik i powiedziałabym dziewięćdziesiąt osiem procent wykładów na temat P O C H P, to jeśli zobaczycie Państwo obrazek, który przedstawia pacjenta, to będzie to mężczyzna. I to jest choroba ewidentnie kojarzona przede wszystkim z płcią męską. Czy to nam przeszkadza? No bardzo nam przeszkadza, bo to, proszę Państwa, oznacza, że ta kalka powoduje, że szukamy tej choroby i myślimy o tej chorobie przede wszystkim u panów. Natomiast nie mam takiej danych, które mogłabym pokazać, jak istotne jest niedorozpoznanie tej choroby w populacji kobiet w Polsce. Palenie to jest ten element, który oczywiście jest naszą troską i który łączy zarówno przewlekłe choroby płuc, ponieważ zarówno astmatyczki, jak i chore na P O C H P są w istotny sposób dotknięte tym nałogiem i jest on jednym z elementów powodujących zarówno wystąpienie choroby, nasilenie, większe nasilenie objawów, jak i gorsze rokowanie.
I to jest problem generalnie związany z płcią. Proszę porównać tutaj trendy światowe. Tu akurat znalazłam fajną, fajne dane z, pochodzące z danych W H O, które przedstawiają różnice względem płci i względem geografii. Nas interesuje przede wszystkim ten fioletowy wykres i jak Państwo widzicie, spadek częstości palenia u mężczyzn w Europie jest dość, powiedziałabym, intensywny na przestrzeni ostatnich lat, natomiast nie obserwujemy takiego spadku w zakresie odsetka palących kobiet w, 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 również na naszym kontynencie i to samo dotyczy również Polski. I znowu kalka, o której chciałam powiedzieć, a właściwie te różnice, które są fantastycznie adresowane przez przemysł tytoniowy, który dedykuje, czy ma specyficzne podejście reklamowe do kobiet, mając również świadomość, że kobiety uzależniają się szybciej i dużo trudniej rzucić im palenie. To oczywiście ma swoje odzwierciedlenie nie tylko pod postacią tej populacji chorych na P O C H P, i astmę, ale również rak płuca. Bo jak Państwo doskonale wiecie, niestety wśród kobiet częstość występowania raka płuca, tutaj zaznaczona na niebiesko, ma charakter wznoszący. To jest generalny trend europejski, ponieważ w Stanach Zjednoczonych wydaje się, że ta krzywa przebiega już inaczej. I proszę też zwrócić uwagę, jak przebiega trend zachorowania na raka piersi. Tutaj rzeczywiście te różnice są bardzo, bardzo istotne. Natomiast jeśli popatrzymy na dane polskie, to one de facto odzwierciedlają ten sam trend. Widzicie pań, Państwo po lewej stronie zachorowania, po prawej stronie zgony na raka płuca, kobiety na zielono, panowie na fioletowo. Proponowałabym, żeby patrzeć na trendy do roku dwa tysiące dziewiętnastego, ponieważ już wiemy, że raportowalność w okresie pandemicznym no, była ograniczona, niedostateczna i myślę, że mało wiarygodna. Natomiast to, co jest przede wszystkim niepokojące, to ten wznoszący trend, jeśli chodzi o zachorowania i zgony na raka płuca wśród kobiet. Mówiłam, że kobiety chorują inaczej, chorują również inaczej na raka płuca, o tym wiemy już od lat, że jest nieco inna morfologia raka płuca u kobiet, głównie rak gruczołowy. Kobiety zwykle są młodsze w momencie rozpoznania choroby i znaczący jest odsetek niepalących kobiet.
Wydaje się, że rokowanie u kobiet jest lepsze, ale nie mamy tutaj jednoznacznych przyczyn i też nie mamy tutaj dobrych dowodów na to, dlaczego tak miałoby się zdarzyć. I teraz skupię się przede wszystkim na tych kalkach i na tym, jak one wpływają, proszę Państwa, na, również na kształtowanie nie tylko badań naukowych, ale też programów. Proszę popatrzeć, to jest badanie Nelson, pierwsze badanie europejskie, które udowodniło skuteczność niskodawkowej tomografii komputerowej jako programu przesiewowego, programu wczesnej diagnostyki raka płuca. Rzuca się w oczy to ogromna dysproporcja między mężczyznami a kobietami w tym badaniu. I ona, proszę Państwa, wynika z tego, że autorzy tego badania a priori założyli, że będą do badania kwalifikować wyłącznie panów. Kobiety pojawiły się dopiero pod koniec, a to dlatego, że był problem z kwalifikacją chętnych do badania. Efekt był taki, jak widać, ale proszę zobaczyć, co, jakie były efekty końcowe. Otóż okazało się, że ten, to względne ograniczenie śmiertelności, które średnio wynosiło dwadzieścia cztery procent dla całej grupy, dla kobiet wynosiło istotnie więcej, a mianowicie trzydzieści trzy procent. Co było przez dyskutowane w piśmiennictwie i wskazywano na to, że tu rzeczywiście trudno wyciągać wnioski, ponieważ mamy taką dysproporcję płci, w związku z tym ostrożnie, to jest mało prawdopodobne, że kobiety odnoszą większą korzyść. No i pokazuję Państwu wyniki badania niemieckiego, które zostało opublikowane dwa lata temu. To jest badanie, które zostało zaprojektowane, żeby ocenić korzyść, którą kobiety odnoszą w programie badań przesiewowych. Zakwalifikowano równe, równe populacje panów i pań. No i proszę zobaczyć, ta korzyść, którą odnoszą kobiety, tutaj mamy liczbę zdiagnozowanych przypadków raka płuca potwierdzonych w, na czerwono w grupie kontrolnej, na niebiesko w grupie, u której prowadzono ten screening, a tutaj mamy różnicę u mężczyzn. Jak Państwo widzicie, ta różnica u kobiet wynosiła aż dziewięćdziesiąt cztery procent, czyli ta korzyść, którą kobiety osiągały, była, przepraszam, wynosiła trzydzieści jeden procent, czyli ta potencjalna prawdopodobieństwo wykrycia wcześniejszego raka płuca na wczesnym etapie wynosiła prawie siedemdziesiąt procent. U mężczyzn ta korzyść była znacząco mniejsza. Co pokazuje to badanie? To badanie pokazuje dwie kwestie. Tego, że mamy do czynienia z nierównością, systemową nierównością podejścia wobec kobiet. No i drugie wskazuje na to, że być może należy inaczej zaplanować programy wczesnej diagnostyki, bo jak powiedziałam, większość kobiet, czy duży odsetek kobiet to są kobiety nigdy nie palące, a jak wiadomo, te programy adresują przede wszystkim palaczy.
W związku z tym zakończę tym slajdem, ponieważ jest to bardzo ciekawa tak, taki, taki, taka checklista, która pokazuje według W H O, czy system jest systemem, który adresuje te różnice względem płci. I te pierwsze stadia to jest, są nierówności względem płci, bądź system, który w ogóle tych, tych różnic nie widzi. E, ewentualnie następny krok to jest system wrażliwy, a więc dostrzegający system opieki zdrowotnej różnice względem płci, ale niestety nic nie robiący, żeby je zaadresować. I tutaj odpowiadając na pytanie, czy nasz system udźwignie kompleksową opiekę nad pacjentkami z chorobami układu oddechowego, mogę tylko odpowiedzieć, że niestety obawiam się, że nasz system jest gdzieś pomiędzy stopniem drugim a trzecim. Nie jestem przekonana, czy nasz, nasz system w ogóle dostrzega, czy systemowo dostrzegamy te różnice między mężczyznami a kobietami. E, obawiam się, że jednakowoż nie. E, w związku z tym te następne etapy, w których system adresuje proaktywnie te różnice i na przykład ma narzędzia dedykowane do tego, żeby zaopiekować się kobietami w średnim wieku chorymi na astmę, które chorują inaczej, które w okresie okołomenopauzalnym chorują inaczej, żeby adresować, zaadresować potrzeby kobiet, u których ryzyko raka płuca przy niepaleniu bądź biernej ekspozycji jest istotnie wyższe niż u mężczyzn. Myślę, że niestety nasz system jeszcze tego nie dostrzega, a więc i takich problemów nie jest w stanie zaadresować.